Ok, to teraz napiszemy sobie makro, które będzie nam uzupełniało nasze deskryptory, adresy właściwe dla danego segmentu. No jeszcze, co, co można by powiedzieć o deskryptorach? To można w sumie sobie porównać deskryptor do struktury w C plus plus. Właściwie można, nawet, nawet yy, jeżeli piszemy w C plus plus deskryptory, no to się używa struktury. Yy, a pisze się jak najbardziej. Mm, jak najbardziej takie rzeczy właśnie jak przechodzenie do trybu chronionego. E, robi się w C plus plus, to, to nie jest domeną tylko A S M. E, właśnie jest, e, ponieważ łączy się e, kod, e, właściwie to C pisze, e, łączy kod C z assemblerem przy tworzeniu systemów operacyjnych. Kiedyś się tak robiło, teraz nie wiem, może jakoś inaczej się pisze systemy. E, no ale jeżeli sobie amatorsko piszemy system, to chyba najłatwiej jest zacząć od czegoś takiego. Ale wracając do tematu, e, to tak, no oczywiście skopiuję sobie to makro, bo nie chcę się przepisywać. Makro bardzo proste, ustaw deskryptor. I teraz tak, co ono przyjmuje? Deskryptor, e, czyli deskryptor, który mamy akurat wypełnić, oraz adres, czyli jakim adresem. E, no tutaj. No pewnie jak zauważyliście, polecenie L E A znaczy tyle co move offset, ale już zostanie przy tradycyjnym, żeby nie mącić. No i co właściwie robi to makro? E, ja dokładnie pokażę w debuggerze, jak ono działa, żeby lepiej zrozumieć zapisywanie adresów w tym deskryptorze i jak właściwie te dane w deskryptorze są zapisywane, ale to za chwilę. No to tak, przenosimy sobie nasz offset do, nasz adres naszego deskryptora do S I. Wtórujemy sobie A X-a. Mm. Pobieramy segment adresu. Czyli tak, to co podamy mu, no, po co tak scrolluję niepotrzebnie. To, to co podajemy mu jako adres, on pobiera e, tak naprawdę nie offset, tylko on udaje, że to jest segment i, i, i pobiera jego adres. I przenosi to do A X-a.
Eee, I teraz tak, przesunięcie o cztery bity w lewo, ponieważ adres fizyczny dwudziestobitowy i składa się z, z segmentu i, i offsetu. Obydwa są szesnastobitowe, nałożonych na siebie. Eee, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, to wytłumaczę, jak są nałożone w sumie. Mm, więc to jest na przykład, powiedzmy sobie, że nasz adres będzie miał szesnastkowo zapiszę dla wygody. Mm, siedem na przykład B, B, D, H. Już, be, już bez tego H. Powiedziałem, że szesnastkowo to. Natomiast zero, osiem. O. A to jest, to jest adres. Adres segmentu. Po prostu offset. Offset. I adres fizyczny uzyskujemy w ten sposób. E, to będzie na pewno piątka, to już tu nie wiem, czy siódemka. Dobra. Tutaj będzie ósemka. E, poprzez e, dodanie tak naprawdę. E, sie, nie siedem, tylko. Ojej. pięć, siedem B D plus a, dobra. pięć, siedem B D zero, ponieważ tutaj jest tak naprawdę zero, takie ukryte. E, ponieważ e, adres segmentu ma offset zerowy, czyli tutaj mamy zero. Czyli do, do, do naszego e, adresu segmentu jest dodane zero. zero. E, może, może, może tak, no nie, nie jest do końca dodane zero, bo jakbyśmy dodali zero, to nic, nic, nic nie mamy, nic nie zyskujemy więcej. Powiedzmy sobie, on jest po prostu przesunięty o cztery bity w lewo, tak jak tutaj widzimy. E, tak chyba będzie najłatwiej wytłumaczyć. Jest przesunięty o cztery bity w lewo, natomiast dodajmy do niego. O, i tak mamy adres rzeczywisty w pamięci. Czyli przesuwamy adres segmentu o cztery bity w lewo. Już nie będę tutaj wyniku przepisywać. E, przesuwamy o cztery bity w lewo i dodajemy do niego adres offsetu. My nie będziemy dodawać adres offsetu, ponieważ my ustalamy tylko adres segmentu z przesunięciem zerowym, więc tak naprawdę dodajemy do niego offset. Dodajemy do niego offset równy zero. Czyli po prostu go nie dodajemy, tylko przesuwamy o cztery bity. Więc tak, przesuwamy o cztery bity, przenosimy do e, Miejsce w pamięci, które jest przesunięte o dwa względem e, S I, a S I przechowuje adres y, deskryptora. Dlaczego tak dziwnie i w ogóle jak i po co, to w sumie tłumaczę w debuggerze, bo tak chyba będzie najprościej. No a potem przesuwamy o osiem i przypisujemy starsze, y, starsze bity do, mm, do, do S I plus cztery. Dobra, w sumie to może mało, te instrukcje może mało praktycznie wyglądają, ale zaraz je pokażę w debuggerze. Tylko skopiuję sobie, o, tutaj. Teraz mała modyfikacja. Przed wyświetleniem napisu ustawimy sobie deskryptory. Tak naprawdę możemy to zrobić po napisie, aczkolwiek zrobimy to przed. E, no więc tak, deskryptor ekranu oczywiście nie jest ustawiany, bo on już jest wpisany, a zerowy ma być zerem. E, zrobimy to przed, e, przed wpisywaniem tego napisu, żebyśmy, e, żebyśmy nie musieli czekać, aż on się wypisze, tak? Czyli prze-, przeskakiwać wszystkie instrukcje. E, dobra, skopiowaliśmy jeszcze. Jeszcze tutaj. No jesteśmy po debuggerze. E, no i tak, no i tutaj jest nasze, y, początek naszego makra. Przenosimy sobie do S I y, dziesięć. jeden, zero. E, no dobrze, dobrze. Dobrze, jeszcze. E, jeden, zero. E. Tak, dobrze, dobrze, czyli e, o szesnaście bitów dalej, bo tutaj jest pierwsze osiem i tutaj kolejne osiem, szesnaście bitów dalej niż, niż początek naszego segmentu danych A. I tak, idziemy dalej. Ksorujemy sobie A X. No dobra, zostawmy to. E, teraz tak, jak widzimy, tutaj jest nasz adres, adres naszego e, segmentu w rejestrze segmentowym. Ja sobie tego zapiszę, jest pięć dwa B C. A, po co tego E A X zrobiłem? Ponieważ my będziemy musieli, my sobie zrobimy na E A X-ie, żeby nam było wygodniej. E, I, i dlatego musimy wyzerować starsze jego bity, żeby były zerami. Po prostu czyścimy je. No i teraz dalej. Przenosimy sobie y, zero, no jak widać wyzerowaliśmy. Przenosimy sobie do e, A X-a ten nasz adres, przesuwamy go o cztery. A, teraz tak, jakby zapisać w, ta, w całym A X-ie, to są raz, dwa, trzy, cztery, prawda? Eee, a może zrobię. Co? Jeszcze mamy cztery bajty. Tak jest, tak jest w tym momencie. Teraz po przesunięciu będziemy mieli zero, pięć, dwa, B C zero. Będziemy mieli coś takiego. Czyli wykonajmy tą instrukcję. No oczywiście tutaj mam tylko A X-a, no ale musimy, i tak, i tak wiemy, że tam jest piątka, prawda? Tu mamy piątka, tu trzy zero. I teraz tak, przenosimy S I nam wskazywał na dziesiątkę, czyli na ten adres. Mm, I tutaj się zaczyna nasz deskryptor. Dobrze? Dobrze. cztery F, tak? Eee, no a dalej jest, są tutaj tak uzupełnione jak tutaj. I przenosimy mm, adres do deskryptora, a mianowicie e, to, co jest na samym końcu. E, ponieważ adres, e, adres w deskryptorze ogólnie musi być, musi być taki jak tutaj. Tylko że e, to jest zapisane e, tu, tutaj. Kolejna część jest zapisana tutaj, a kolejna część jest e, zapisana tutaj. Także tak trochę, jak mówiłem, trochę posiatkowane to jest, trochę rozłożone, rozbite, stanowi mały problem, ale łatwo jest go rozwiązać. Po prostu to, co mamy tutaj, czyli tak naprawdę e, najmłodsze, e, najmłodsze e, bity adresu zapisujemy na początku. Dlaczego? No bo oczywiście będą czytane w tył. Czyli jak widać mamy tutaj. Dalej przesuwamy sobie o osiem bitów, czyli o, o, o dwie cyfry szesnastkowo. Teraz w A H mamy tą zero piątkę. I ją przenosimy e, tutaj.
Teraz tak, jak, y, teraz tak, sprawdzimy, czy ten adres rzeczywiście będzie zapisany tak, jak powinien być zapisany. Spróbujmy go sobie odczytać z deskryptora. To jest cały nasz deskryptor kodu A. Patrzymy sobie na tą tabelkę na stronie szóstej, na ten kwadracik. I teraz tak, piszemy to, co jest na końcu. Najpierw, najpierw piszemy to, ponieważ <clears throat> to są bity trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery adresu bazowego, a, one, a on oczywiście jest zapisany od końca. zero zero. No mamy zero zero. Dalej mamy to, czyli te mm, bity dwadzieścia trzy, szesnaście. Mamy zero pięć. Czyli jak na razie się zgadza. Dalej mamy to, czyli adres bazowy piętnaście, o, y, bity od piętnastego do zerowego. Czyli najpierw, y, najpierw bierzemy to, no bo od końca dwa B, dwa B, y, a potem to C zero. No i